Cześć wam wszystkim, z tej strony Veni, witam w kolejnym odcinku serii Polowanie na TOTW. W tej serii zarabiamy kilkadziesiąt, kilkaset tysięcy coinsów w ciągu kilku sekund, niekiedy w ciągu kilku minut, różnie to bywa. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi w tym sposobie, polecam poprzedni odcinek polowania albo odcinek VVW59. Moi drodzy, mamy TOTW 4. Będę starał się polować na Gervinho, Ozila, Boatenga albo Eriksena. To są zawodnicy z dobrych lig, z dobrymi statystykami. No, szansa na zarobek jest duża. A teraz bez zbędnego gadania przechodzimy do polowania. Moi drodzy, jak widzicie, skupiłem się na Boatengu. No, miałem ponad 600 tysięcy coinsów na koncie, więc liczyłem na to, że pojawi się jakiś za 300, 400, no 500 tysięcy monet. No bo jak widzicie, te, które się pojawiały do tej pory, to były za około 700, 800, 900 tysięcy coinsów. Żeby na tym zarobić, no musiałbym kupić po takiej cenie, a żebym mógł wystawić z odpowiednią marżą, z odpowiednim zyskiem, a żeby nie było tego niebezpieczeństwa, że ktoś mnie podetnie, no i będę stratny. Zobaczcie ten poprzedni odcinek polowania, tam jest wszystko fajnie wytłumaczone, jak to robić, żeby nie stracić, bo idealnie ten poprzedni odcinek pokazuje, jak można zyskać, jak można stracić. Moi drodzy, no tym razem miałem bardzo dużo szczęścia. Udało mi się upolować Boatenga za jedyne, no nie będę zdradzał, wszystkiego się dowiecie za kilka sekund na tym filmiku. Jak widzicie, no klikam, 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 no na razie jeszcze nic nie złapałem, ale jeszcze nie jestem znużony, bo to dopiero początek. Jedyne, czego się obawiam, to tego bana za snajpienie. Ten ban może być od godziny do 24 godzin, więc można mieć pecha. Ale w tym momencie, moi drodzy, się pojawił za 120 tysięcy Boateng, czym się udało? Tak jest kupiony, będzie zysku. Zaraz wyliczę, ile około 300 tysięcy coinsów zysku. Teraz trzeba szybko wystawiać, żeby minimalizować straty, ale tutaj strat nie ma, bo jest kupiony chyba po cenie minimalnej, z tego jeżeli się nie mylę. Za chwilkę to sprawdzę. Teraz wystawiamy. Jak zresztą teraz widzicie, wystawiam tego Boatenga. Oczywiście ustalam cenę minimalną bardzo niską, żeby nie było ewentualnej straty. I cenę kup teraz za 495 tysięcy coinsów. Dlaczego? No moi drodzy, mógłbym ustawić więcej, bo jak widzieliście, te najtańsze na rynku były po około 700, 600, kilkadziesiąt tysięcy coinsów, jak ja upolowałem tego Boatenga. Ale pamiętajcie, że pazerny Janusz traci, moi drodzy, bo mógłbym przestrzelić. No akurat może w tym przypadku by było ciężko przestrzelić, bo ta cena była bardzo wysoka jednak, bo udało mi się go upolować na samym początku. Niemniej jednak zawsze powtarzam, że lepszy wróbel w garści niż orzeł na dachu. No i tu jak widzicie, kiedy sobie wyliczyłem, no wiedziałem już, że zarobiłem grubo kilkaset tysięcy coinsów, ale żeby wam pokazać, że nasze kalkulatory już działają, no mamy dwie strony, www.fifafut.pl i www.fifaut.pl. Oczywiście kalkulator zysku, tam sobie wyliczacie, ile zarabiacie, korzystajcie z tego, naprawdę polecam. Moi drodzy, to by było na tyle, teraz kończę. Pamiętajcie, że pazerny Janusz traci, a prawdziwy Janusz lajkuje. Także tak z 1500 i januszowanie możemy uznać za udane. Wszystko w waszych rękach, a raczej łapkach. Moi drodzy, pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!